Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do 5000 subów. Ja wierzę w was, że zrobimy to dosyć szybko, więc dajecie suba, oglądacie dalej i jest tak jakby okej. Mikaty, dla tych co znają, Mikaty, czemu grasz w tryb, którego nie lubisz? Tłumaczę i objaśniam, a to dlatego, że miałem mega misję i wy pewnie też, że trzeba zwyciężyć w takich 20 bitwach związanych ze zbiorem klejnotów. Najłatwiej, najprzyjemniej, najszybciej zrobić mi to zadymiarzem o imieniu Gigi. Czemu? A to dlatego, że jest najświeższy i co? Kto mi powie co? I gram z botami. Tak, wiem, wstyd, hańba, siara, mikaty, naprawdę masakra, nie przyznaję się do ciebie, ale tak, najłatwiej mi to zrobić, najłatwiej mi to wykonać. Jeżeli byłby to tryb napad, to oczywiście robiłbym to na najwyższych klasach, oczywiście amberką itd. Itp., ale nie, jest to zbiór klejnotów, który mi nie leży do końca, którego nie lubię, nie to, że nie potrafię, po prostu nie lubię, dlatego robię to jak najmniejszym kosztem, jak najszybciej, jak najprzyjemniej, czyli boty welcome to. Tak, Gigi, najnowszy zadymiarz, to jest taka laleczka, którą sterujemy, widać nad jej głową nawet rękę. Rękę, która po prostu ją steruje. Przypomina mi to płytę pewnego metalowego zespołu. Dobra, nieważne, naprawdę nieważne. Nie, tutaj się nie zagłębiajmy w szczegóły, ale tak, o to właśnie chodzi. Mamy 10, mamy już 16 klejnotów i generalnie gry na zbiorze klejnotów tym zadymiarzem mniej więcej tak wyglądają. Odliczamy do 10, od 10 w dół i tutaj raczej nic nam nie zagrozi. Ja jeszcze sobie tak jeszcze podejdę, jeszcze ich tutaj zmaltretuję, tych przeciwników, tych botów, bo mogę. Koniec rozgrywki, tak, jedna z 20 rozgrywek wygranych, dzięki którym odebrałem nagrody z Mega Misji. Na razie.